Pani dyrektor, w bibliotece rusza kolejny fantastyczny projekt. Czy może nam Pani o nim opowiedzieć kilka słów?
Tak, jest to fantastyczny projekt. Jest to po pierwsze nasz największy sukces. Projekt opiewa na kwotę sto siedemnaście tysięcy z programu Blisko, z Narodowego Centrum Kultury. Bardzo się cieszę na tą wygraną. Konkurencja była duża. Jest to pierwszy raz wypuszczony taki projekt, więc tak jakby wszyscy będziemy się uczyć realizacji tego projektu i potem rozliczania. Jest to projekt bardzo wymagający, yy, uczący współpracy. Projekt opiera się na partnerstwie. Naszymi partnerami jest zespół szkolno-przedszkolny z Budzisławia Kościelnego, jak i zespół szkolno-przedszkolny w Kleczewie. Bibliotekarze z tego, z tych zespołów również są naszymi partnerami i oczywiście nie mogło zabraknąć w tym projekcie T P D. Ogólnie naszym celem i założeniem tego projektu jest, aby z naszymi partnerami stworzyć trzecie miejsce dla każdego mieszkańca Kleczewa, aby ta biblioteka była jedna z najważniejszych miejsc, do którego kleczewianie chcą przychodzić. No i stwierdziliśmy, że taką niszą w Kleczewie jest brak miejsca wyjść rodziców z małymi dziećmi, z takimi od roku do trzech lat, gdzie jeszcze do przedszkola się nie łapie i, i nie ma takiego miejsca. Więc w bibliotece ja już myślę, że od listopada ruszy sala, w której najmłodsze dzieci znajdą miejsce ze swoimi mamami, będzie miejsce dla mam, będą odpowiednie zabawki, będą odpowiednie książeczki sensoryczne, jak również dywan, dywan, ale taki specjalny dywan, bo dywan z rzutnika, gdzie dzieci będą mogły coś wirtualnie łapać na podłodze lub zbijać baloniki. Ja już się nie mogę doczekać na mamy i na ich pociechy i na pewno informacja pójdzie w eter, jeśli tylko ta sala zostanie utworzona. Na razie pracujemy nad pierwszym punktem naszego projektu, bardzo ważnym punktem. piętnastego września o godzinie czternastej w Centrum Kultury gościć będzie pani doktor Aleksandra Piotrowska, psycholog dziecięca, która opowie o tym, jak ważny wpływ ma literatura na rozwój dzieci. Z tego miejsca zapraszam wszystkich nauczycieli, jak i również rodziców najmłodszych dzieci, aby posłuchać. Pani Aleksandra jest przesympatyczną panią doktor, z którą możecie kojarzyć z Dzień Dobry T V N choćby. Więc serdecznie, serdecznie zapraszam. Będzie to takie zapoczątkowanie naszego projektu. Projekt również będzie się opierał na działaniach warsztatowych dla naszych rodziców, dla naszych czytelników, jak i również dla nas i dla naszych partnerów. W nowym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim, Dlatego, że projekt jest dwuletni, zaczną się warsztaty dla najmłodszych dzieci z, z, dla najmłodszych dzieci z rodzicami. Ja już serdecznie Was wszystkich zapraszam. Na bieżąco śledźcie proszę stronę Książnicy Kleczewskiej na Facebooku i naszą stronę internetową, aby być na bieżąco. Naprawdę jest to rewelacyjny projekt, który mam nadzieję wszystkich przybliży do biblioteki. Dlatego chcemy wyrobić w rodzicach nawyk chodzenia do biblioteki, a w dzieciach po prostu ich tego nauczyć, żeby wiedzieli, że biblioteka to fajne miejsce. Serdecznie zapraszam.
Pani dyrektor, ale przecież mamy Rok Kultury Żydowskiej. Pandemia trochę nam od początku roku te plany zepsuła. Póki co jej nie mamy. Miejmy nadzieję, że nie wróci i Rok Kultury Żydowskiej w końcu zaistnieje.
Tak, teraz już działamy. Pierwszym takim bardzo ważnym punktem będzie spotkanie z Elibirem. Jest to potomek Żydów ślesińskich, który po prostu przyszedł i chce z nami współpracować i, i nam pomóc, więc pierwsze spotkanie będzie już szesnastego września o godzinie siedemnastej. Będzie to spotkanie dotyczące roku obrzędowego w kulturze żydowskiej. Serdecznie Państwa zapraszam, ale jednym z takich największych wydarzeń jest to koncert zespołu Shalom. Już dwudziestego dziewiątego września w auli w liceum odbędzie się koncert muzyki klezmerskiej, zespół Shalom z Poznania. Ja już się nie mogę doczekać, serdecznie wszystkich zapraszam i mam nadzieję, że nam pandemia nie pokrzyżuje planów. Oczywiście są jeszcze zaplanowane inne działania, będzie szabas, będzie gotowanie wspólne, o wszystko, o wszystkim będziemy na bieżąco informować, a na ten, z tego miejsca zapraszam szesnastego września na spotkanie z Elibirem i z Rokiem Obrzędowym w kulturze żydowskiej.